Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Magdalena Sroka, rzeczniczka Porozumienia, wiceprezes tej partii. Dzień dobry, pani poseł, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Pani poseł, co oznaczałaby dla Polski trzecia kadencja Prawa i Sprawiedliwości?
Myślę, że PiS pokazuje absolutnie w ostatnim czasie, jak bardzo socjalistyczne są ich rozwiązania i propozycje, jeżeli chodzi o polską gospodarkę. A tak naprawdę wszystko gdzieś krąży wokół tematów gospodarczych. Oczywiście nie zapominając o tematach, które dzisiaj są bardzo ważne, czyli do niedawna pandemia, dziś wojna na Ukrainie. Ale to wszystko tak naprawdę ma swoje gdzieś podstawy też te gospodarcze, które są takim odbiciem później dla zwykłych polskich rodzin. I propozycje, które PiS przedstawia, począwszy od Polskiego Ładu i propozycji podatkowych, są po prostu niedobre i szkodliwe i doprowadzą do sytuacji, w których tak naprawdę wszyscy ci, którzy poczuli się, że w ostatnich latach wiedzie im się po prostu coraz lepiej, zaczną odczuwać, że niestety na coraz mniej rzeczy będzie ich stać, a ten rozwój gdzieś się zatrzyma.
No ale pani poseł, jeżeli chodzi o podatki, no to ta zmiana w Polskim Ładzie wprowadzona teraz, która wejdzie od lipca, no to jednak jest obniżka podatków, jeżeli chodzi o PIT z 17 punktów do 12.
Propozycje właśnie te socjalistyczne są. Proszę pamiętać o tym, że tak naprawdę całe nasze PKB to są przedsiębiorcy, którzy na to pracują. Dzisiaj dalej pozostało nieodpisywalna 9% składka
Całe PKB to przedsiębiorcy, pani poseł, to nie jest taka też takie gloryfikowanie przedsiębiorczości przedsiębiorców. No pracownicy też pracują na PKB. No ja nie jestem przedsiębiorcą, jestem wyrobnikiem, pracuję dla kogoś i co, jestem gorszy niż przedsiębiorca?
i 9% składki zdrowotnej pan nie odpisze. I to jest to, co tak naprawdę będzie przekładało się też na ceny w sklepach. Przedsiębiorcy, ale także pracownicy, którzy dzisiaj mają coraz większe oczekiwania, jeżeli chodzi o wynagrodzenie w związku z tym, co dzieje się na rynku pracy. To wszystko powoduje, że ta spirala cenowo-płacowa się nakręca. I oczywiście te zapisy, które dotyczyły podniesienia kwoty wolnej od podatku, czyli propozycja porozumienia, absolutnie były potrzebne i były postulowane przez tak naprawdę wszystkie siły polityczne, czy podwyższenie tego drugiego progu podatkowego, to są dobre rozwiązania. Natomiast nie można tego wprowadzać w takim chaosie i w takim bałaganie, jak to zostało przeprowadzone. Dzisiaj chyba mamy najbardziej skomplikowany system podatkowy w całej Europie, jak i nie na świecie. No to powoduje, że ta stabilność prowadzenia zarówno swojego biznesu, ale także z perspektywy pracodawcy już nie jest dobra przyszłościowa, taka, na której można opierać swoje plany na przyszłość.
Pani poseł, mówiła pani o inflacji, o...
Dlatego też w mojej ocenie
To proszę bardzo.
Dlatego też w mojej ocenie te rozwiązania są raz bardzo socjalistyczne, dwa no, nie przyczyniają się do obniżenia inflacji, są wręcz proinflacyjne i to wiele ekspertów z rynku również mówi. Oczywiście nie możemy zganiać całej inflacji na Polski Ład, bo tych czynników jest bardzo dużo i tutaj ja też jestem ostatnia, która by mówiła.
No nie no, ona przed Polskim Ładem była, pani poseł. To Polski Ład to nie zdążył mieć wpływu szczególnego na inflację, bo inflacja już w drugiej połowie tamtego roku szła w górę, a Polski Ład mamy od początku tego roku, więc tego związku jeszcze...
Oczywiście, że tak, ale nastrój i stabilizacja i stabilność prowadzenia biznesu ma również wpływ na to, co się dzieje w gospodarce. Także oczywiście powodem inflacji jest nie tylko Polski Ład, jest oczywiście pandemia, z którą mieliśmy do czynienia, a dzisiaj polskie gospodarki zaczynają wychodzić i do tego wojna.
Ale to właśnie jak przy tym, pani poseł, jesteśmy, bo myślę, że jeden z kluczowych powodów inflacji, poza oczywiście tymi zewnętrznymi czynnikami, które grają bardzo istotną rolę, no bo inflację widać w Europie i na świecie, ale w Polsce jest wyjątkowo wysoka. To jednym z tych powodów właśnie tego, że w Polsce jest wyższa niż chociażby unijna średnia, to mam wrażenie, że jest inflacja i no, to zasilenie, pomoc państwa, kolejne tarcze dla przedsiębiorców przede wszystkim. I wtedy porozumienie, no wydaje mi się, że nie tyle nie protestowało, co no, jak najbardziej popierało te rozwiązania, a to przecież setki miliardów złotych rzucone na rynek, które właśnie mocno przyczyniły się do tego, że inflację mamy taką, jaką mamy, więc no, porozumienie nie jest tu bez winy.
Oczywiście. I oczywiście ma pan rację, tylko że proszę zauważyć, że tak zareagowała cała Europa. Wtedy trzeba było absolutnie ratować miejsca pracy, wtedy było trzeba nie dopuścić do bankructw i to się udało. I ten poziom inflacji, panie redaktorze, ten poziom inflacji
No ale to można było gospodarkę zamykać w pierwszej fali pandemii, w drugiej, ale już trzecia, czwarta to już można było chyba odpuścić.
i ten poziom inflacji, który spowodowany jest właśnie tym dolaniem pieniędzy do gospodarki, jest widoczny w całej Europie. Tylko że proszę pamiętać o tym, że Polska ma o połowę wyższą inflację aniżeli średnia w Europie. W Europie zaczyna wyhamowywać inflacja, a w Polsce już słyszymy prognozy, że będziemy mieli w okolicach wakacji 15%.
No, oby było 15% w okolicach wakacji, to nie było...
To jest wynikiem błędnej polityki. To jest wynikiem błędnej polityki właśnie rządu. <clears throat> Bo o tyle, o ile ta inflacja na poziomie europejskim, czyli 7, 8,8%, to jest inflacja, która <clears throat> jest jakby tą no, wywołaną pandemią i tymi wszystkimi działaniami, które właśnie były ukierunkowane na wsparcie przedsiębiorców, wsparcie miejsc pracy, tak żeby gospodarki europejskie nie padły.
Mhm. No plus wojna. Pani poseł, to trochę o porozumieniu jeszcze porozmawiajmy. Jedna z propozycji porozumienia z ostatniego kongresu to dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Dlaczego tylko dla przedsiębiorców?
Dla mikro i małych przedsiębiorców, bo to są właśnie ci, którzy tak naprawdę borykają się z największymi wyzwaniami.
Mhm.
W tej chwili oni
A dlaczego nie dla wszystkich składka emerytalna dobrowolna, pani poseł?
ciężko było im, nie może być niestety dla wszystkich. Chciałoby się, żeby było dla wszystkich, natomiast pamiętajmy o tym, że system podatkowy, ponieważ przedsiębiorcy są też pracodawcami.
Mhm. A dlaczego nie, to dlaczego nie może być dla wszystkich, a może być dla przedsiębiorców?
Oni prowadzą firmy, oni rozwijają się, oni pracują właśnie na PKB, oni właśnie pracują na PKB i ci mikro i mali przedsiębiorcy dzisiaj potrzebują wsparcia państwa i tego, aby sami mogli zdecydować, jak ich emerytura będzie wyglądała.
No wielu samym sobie daje pracę.
Bo proszę pamiętać o tym, że wybierając tam poziom emerytalny składki część.
Ale ja tylko nie rozumiem, dlaczego pracownik nie może, a mikroprzedsiębiorca, który ma jednoosobową działalność gospodarczą i on jest jedną pracującą osobą, ma mieć takie prawo. A dlaczego, pani poseł?
Czy widzi pan pewną różnicę między właśnie osobą, która prowadzi swoją działalność gospodarczą, jednoosobową, nawet tą taką najmniejszą działalność gospodarczą?
Mhm.
Widzi pan na pewno, panie redaktorze, różnicę między pracownikiem zatrudnionym na etacie, prawda?
No różnicę widzę, tylko jeżeli chodzi o...
Taki przedsiębiorca jednoosobowej działalności gospodarczej nie ma urlopu, chyba że bezpłatny całkowicie.
Mhm.
Nie ma zwolnień lekarskich, tak naprawdę 24 godziny na dobę musi zajmować się swoją firmą i rozmawiając z takimi ludźmi właśnie prowadzących swoje działalności gospodarcze, czy przecież to widać gołym okiem. Im właśnie taka możliwość, czyli możliwość wyboru, ta dobrowolność składki na ZUS, myślę, że nie byłaby z uszczupleniem dla budżetu.
A co pani poseł potem państwo im zaoferuje, jak będą mieli te 60 kilka, 70 lat i żadnych składek, żadnych świadczeń? Wtedy państwo powinno ich zostawić samemu sobie, chcącemu nie dzieje się krzywda?
Myślę, że tacy właśnie mikro i mali przedsiębiorcy, oni sami potrafią sobie bardzo dobrze zaplanować, rozplanować też swoją przyszłość na emeryturze.
Mhm. No ale rozumiem, że ta dowolność jest po to, żeby mogli nie płacić składek, więc pytam, co jeżeli nie będą płacić składek, nie będą mieć żadnych świadczeń, wtedy państwo ma im do zaproponowania, jak rozumiem, no nic, sam sobie wybrałeś taki los, tak?
Od nich będzie zależało, oni emerytury są wyrabiane, wypracowywane przez całe nasze życie. Do określonego wieku, przez określoną liczbę lat musimy pracować, żeby wyrobić sobie emeryturę. Ale ta wysokość w przypadku przedsiębiorcy jest uzależniona od tego, jaką wysokość składki zdrowotnej płaci w tym tak zwanym ZUS-ie, w tej całej ogromnych środkach, które musi przekazywać w tej chwili, a tak naprawdę w latach, kiedy będzie mógł już przejść na emeryturę, ta emerytura będzie znacząco mniejsza aniżeli zarobki, które dzisiaj ma.
Jasne.
Dlatego też każdy przedsiębiorca będzie mógł sam podjąć decyzję. Po prostu oddajemy tą możliwość przedsiębiorcom, by sami mogli podjąć decyzję, w jaki sposób chcą się zabezpieczyć, bo jeżeli nie będą budowali sobie kapitału emerytalnego, będą mogli o ten ZUS odprowadzać. Ale pamiętajmy o tym, że dzisiaj ten ZUS dla takiej osoby to jest 1800 zł, a w przyszłym roku ma być o kolejne 20% wyższy. To są naprawdę potężne pieniądze w tej obecnej sytuacji, w której mamy do czynienia z wzrostem kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, z wzrostem kosztów opłat za energię. No, to jest, uważam, propozycja, która jest zresztą propozycją bardzo mocno postulowaną przez wszystkie środowiska, które gromadzą przedsiębiorców.
No ten postulat faktycznie pojawia się wśród środowisk przedsiębiorców. Pani poseł, premier Donald Tusk to jest taki scenariusz, to jest no, jeden z celów porozumienia. Porozumieniu zależy na tym, żeby no, doszło do zmiany władzy i wtedy no, naturalną konsekwencją będzie też zmiana premiera, a jeżeli no, Platforma będzie największą partią opozycyjną, znaczy wtedy już nie opozycyjną, tylko tworzącą koalicję rządzącą, to z Donaldem Tuskiem na czele. Rozumiem, że pani poseł by nic przeciwko temu nie miała, żeby Donald Tusk był premierem?
Dzisiaj planem numer jeden jest to, aby stworzyć alternatywny blok między PiS-em a Platformą pośrodku sceny politycznej, taką centroprawicę.
No nie, ale on pójdzie z Platformą, ten blok po wyborach, pani poseł. On pójdzie z Platformą po wyborach, prawda? Więc no, to nie jest alternatywny blok dla PiSu i Platformy, tylko blok para dla Platformy.
Myślę, że jeżeli taki blok będzie znaczącą siłą w przyszłym parlamencie, będzie również miał znaczący wpływ na to, w jaki sposób będzie dalej rozwijała się nasza ojczyzna. Dlatego też, jeżeli taki scenariusz dojdzie do skutku, jeżeli Donald Tusk będzie kandydatem największej partii, która po wyborach będzie miała większość, ale do rządzenia będzie potrzebny jej koalicjant, myślę, że taka umowa koalicyjna i takie nie tyle co dogadanie się, ale ustalenie priorytetów będzie bardzo ważne i wtedy będzie wiadomo, czy taki rząd będzie możliwy do stworzenia.
I tu już kropkę musimy, pani poseł, postawić.
Dzisiaj planem numer jeden jest odsunięcie PiS-u od władzy.
Kropkę już musimy postawić. Powodzenia wszystkim ósmoklasistom dzisiaj życzymy. Dziękuję pani poseł bardzo za rozmowę. Udanego dnia życzę.
Panie redaktorze, tak, powodzenia wszystkim ósmoklasistom.
Wszystkiego dobrego.
Trzymam kciuki nie tylko za mojego syna, ale dla wszystkich.
Dobrego dnia, do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego.
Radio Plus. Sedno sprawy.